No to może zróbmy coś z tą twarzą. Najpierw nałożę sobie bazę. Baza pod podkład, która wyrówna mi tutaj strukturę skóry i przygotuje ją, żeby podkład ładnie wyglądał cały dzień. Zanim baza zmieni konsystencję, nakładam perfekcyjny korektor pod oczy, ale również przy skrzydełkach nosa i na przebarwienia na twarzy. Następnie rozcieram korektor tym samym pędzelkiem, którym zazwyczaj nakładam sobie podkład. No i podkład. Podkład, który jest niekomedogenny, nie zatyka porów i pięknie wyrównuje koloryt skóry. Pokrywa wszelakie przebarwienia. Skóra jest taka ujednolicona, dodatkowo rozświetlona, działa przeciwzmarszczkowo, a więc jest naprawdę super. Całość przypudruję pudrem jedwabiście wygładzającym, co nada z kolei takiego, takiej delikatności skórze. I teraz już konturuję twarz. Tuż pod kością policzkową nakładam bronzer. Troszeczkę w kierunku do góry, żeby liftingować już tutaj konturowaniem moją twarz. No i na zakolach, bo ja mam bardzo wysokie czoło, więc też sobie nakładam bronzer. Nad bronzerem róż. Róż, który doda mi takiego wigoru, zdrowia, także ja używam zawsze. Nad różem rozświetlacz, nad różem i nad łukiem brwiowym oraz odrobinka rozświetlacza nad ustami. Fajnie powiększy nam te usta. Teraz oczywiście nakładam bazę pod cienie. Baza, która sprawi, że cienie nie będą się osypywały i będą cały dzień wyglądały tak samo jak zaraz po nałożeniu. Na całą powiekę ruchomą, aż pod łuk brwiowy nakładam cień Biscotti, cień, który jest takim, taką, taką bazą, podstawą pod inne cienie. No i dzisiaj rysuję granatową kreskę kredką masełkową, mięciuteńką, którą natychmiast po narysowaniu muszę rozcierać pędzelkiem, zanim zastygnie, bo jak później zastygnie, to ona już jest po prostu nie do ruszenia. To samo na drugim oku, w zewnętrznym kąciku znów, znów wyciągam troszeczkę do góry, żeby to oko już w ten sposób troszeczkę bardziej unosić, yy, otwierać. No i na tą granatową kredkę, na tą kreskę nakładam cień akcentowy. Dzisiaj jest to cień fioletowy. Dlatego nie musiałam się, dziewczyny, przejmować, czy mi kreska wyszła prosto, czy nie prosto, bo i tak miałam zamiar przykryć ją moim akcentowym cieniem, dzisiaj fioletowym.
Fioletowy cień w zewnętrznym kąciku oka, troszeczkę na dole i oczywiście w zewnętrznym kąciku na górze też staram się tak troszeczkę do góry go skierować. I już daję cień pośredni. Dzisiaj to jest cień y, cynamonowy, taki mocny, ale znalazłam taki odcień jak na mojej sukience, więc postanowiłam go zastosować. Rysuję sobie, maluję właściwie dosyć mocną plamę na powiece tuż nad załamaniem powieki w zewnętrznym kąciku i już pędzelkiem, miotełką omiatam to, ten cień i rozcieram tak, żeby troszkę tą plamę zniwelować. Teraz wchodzi znów do akcji cień Biscotti, a więc ten cień, który szedł na całą powiekę i on już sobie tutaj doskonale poradzi z efektem plamy i ujarzmi cały makijaż oka. Na środek powieki nałożę dzisiaj złoty cień z tej samej paletki. Cień sprawi, że całość makijażu będzie tak fajnie się ujednolicać i będzie taka spójna. Znowuż dookoła omiatam troszeczkę cieniem Biscotti i już przechodzę do tuszowania rzęs. Tuszem, który w okamgnieniu pogrubi, przyciemni i wydłuży moje rzęsy. Następnie zajmuję się ramą mojej twarzy, a więc brwiami, specjalną kredką. Dorysowuję brakujące włoski, nadaję kształt, przyciemniam, a następnie rozczesuję brwi szczoteczką, co nada im takiego fajnego, naturalnego wyglądu. Na usta kładę dzisiaj szminkę, która się utrzyma na ustach cały dzień, ponieważ to jest taka specjalna szminka, ona się później fajnie nie wyciera i naprawdę jest bardzo trwała.
Dziewczyny, jeśli Wam się dzisiaj podobało, subskrybujcie, dajcie lajka. Będzie ekstra.